Dobra, odkręcamy tą obudowę. Zobaczymy, co tu jest. Tak, to się razem trzyma. No i co? Jest tu jakaś złączka? Nie, to wszystko idzie dalej, ale to jest... Jak to jest zrobione? Pewnie tu jeszcze coś. Coś tutaj jest. Na pewno, tylko cholera wie, co tu jest. Przyświeć telefonem. O, też taki. Też jest taki wariot. Tylko utrafić go. Jest. Tylko on jest chyba większy. Z tych większych. Tak. Teraz to powinno odejść jakoś. Nic się nie trzyma. No niby nie. To wszystko odeszło. No niby tak. Nie chce mi się tej klapy całej otwierać. O Jezus, tu jeszcze ten zamek. Cholera wie, jak ten plastik tu schodzi. Rwać to wszystko? Nie no, chusteczkowo tu jest zrobione. Niepomyślane jest nic za nic z tą wiązką. To się nigdzie nie łączy, nie.
Ani tu, ani tu. Chociaż tu jakby coś było. Coś odpadło. Nie, to nic nie ma, idzie dalej. I idzie tu. I tu jest chyba połączenie. Tu coś się wyłamało? Chyba nie. Gdzie idzie ten kabel? Tu. A. Trzeba będzie jednak to chyba wszystko rozmontować. Żeby dojść do kabla, żeby odjąć klapę. Tylko jak ten zamek to... Czy tu? Cyk. Ta. I tu Ach, zaczepiło się? Nie, nie zaczepiło się. Teraz tu. O, właśnie. O. Dobra, trzeba jednak to odkręcić. Nie ma rady. To mniejsze było tu. Gdzie to się jeszcze odkręca? Tutaj.
No, idzie klapa w dół. A śrubka? To śrubka została. O! I oto naszym oczom ukazało się. Plasticzki odpadły. Jedna osłona. Tato niech se zostanie. Nie przeszkadza mi. No i co, te kabelki? Idę tu, tu, tu. Tu, a. Dopiero to, że samej wycieraczki to idzie? Niemożliwe. I tu idą złączki. Ja pierdzielę. Ale to jest mądrze zrobione. To odepnij. Tu odepnij. Tutaj można wyciągnąć. O, tu jeszcze gdzieś idzie. Jednak trzeba to rwać. Gdzie po cholerę ten kabel tam idzie? To jest może do ogrzewania. Ale tak, to wszystko trzeba porozpinać. W sumie tu też. O ja. Tak. Cyk. Cyk. Tu jak się wypina. O. Tam idzie kabel. Uuu. Gdzie on tam idzie? Sobie. Nie mów, że to zamka idzie. A tu jest co? Podświetlenie tablicy. Tu jeszcze idzie kabel. A jak to działa? Kurczę. O. Tutaj.
Ha, się całkiem wypięło wszystko. Jak to idzie? O. Cały plastik wyszedł. Jakaś złączka tu jest. O. Tu mnie martwi ta sytuacja. Kabel wchodzi. Idzie, idzie. Ha! Do zamka idzie. Ja pierdzielę. Ale lipa. Trzeba odkręcić zamek. Powinno się na kablu teraz powiesić. A co cię tu trzyma? Oho. To jest. Tu jest zagadka. Tu ta złączka będzie. Tylko weź teraz wyciągnij to. A. <laughs> Ej, właśnie. Czekaj, tu kabla mało? Dam ci trochę więcej. O, proszę. Jest.
No. Trzeba cię tu pchnąć. O. O, i zamek mam. <laughs> Zameczek jest. No to teraz tu. Jak tu w ogóle się to rozmontowuje? To jakieś są cycki takie. O. O. I tu na blaszce. Tu wsówka. Nie pognij. O. Cyk, cyk. No i mam wiąchę kabli. I teraz mogę sobie klapę tutaj odkręcić. Nie wiem, co to za klucz. Trzynastka może jaka? Pewnie ta. Tylko wolałbym to zrobić na większym kluczu. Połóż sobie tutaj te śrubki wszystkie. Mhm. Na większym kluczu. Będzie większa siła. Ten plasticzek też sobie tutaj połóż. Idzie. Pytanie, czy to tak wyjdzie, ten zawias. Coś mi się zdaje, że tu nie wyjdzie, bo tutaj... A nie, klapę się... A, tu by pasowało wyciągnąć wszystko. No. Ale bym narobił. No, trzeba wszystko przepuścić. No. No już nie wiem, gdzie jest koniec. Tu jest koniec.
Tu jeszcze coś powinno być. O, właśnie jest. Wtyczka od podgrzewania. No dobra. Tu jest odkręcone. Teraz z drugiej strony sobie tutaj złap. Trzyma ten fifurok. To jest magnes? Właśnie sobie spodnie poprałem. Hak. To się wykręca? Czy się nie wykręca? Gdzieś to jest przykręcone. Albo nie przykręcone, tylko... Ta, takie gówienko jest tylko. Dobra, kręć. Nie pierdziel się. Wejdzie tam. Klucz weszedł. No, żeby ci to na łeb nie upadło. Teleskopy teraz. Odepnij. O, ciekawe. O! Tu już się rusza wszystko. O cholera. Co to zrobić? O. O. Pomocy. O kurde, ucieka mi. Cała klapa mi ucieka. Oho. Samo się wypięło. Ale akcja.